Cześć, z tej strony okioki, a dzisiaj ze mną jest?
Siema, to ja Zajac.
Tak, i dzisiaj sobie gramy w Cave Warsy. Ostatnio były... Co to było? Ferko mówi? Tak, Ferko mówi, ale dzisiaj tam nie gramy, bo nie. Bo ten serwer jest lepszy. Aha, ludzie wychodzą, świetne. Lubię.
O, a nie, znowu jest.
Ale to dobra, zaraz wbijamy.
Jeszcze taka jedna rzecz, jestem totalnym noobem w Cave Warsy.
Dobra, spoko, to cicho, cicho, tego nie było. 10 sekund do startu, jej, nareszcie.
Ajaj.
13 tylko osób, to ma 15 osób, o.
15.
No to w sumie dużo.
4, 3.
2, 1, wyszedł ktoś jeszcze, okej. Hej, musimy szukać drewna.
Ojej. Dobra.
Sojusz między drużynami ban na 3 dni. To bardzo dobre. Ja zrobię crafting jakby co?
Mam już crafting tu.
Gdzie?
Mamy tu crafting, daj mi...
Gdzie jest crafting? A, tam jest. To ja zrobię drewniany kilof.
To proszę. To ja będę to ty kop potem drewno, a ja już będę kopał...
W sensie, dobra, zrobię ci kilof od razu kamienny.
Jabłuszko mam.
I skoro jeszcze jest start odcinka, o tutaj jest piecyk, no to zapraszam wszystkich, którzy nie zostawili łapki w górę, do zostawienia lajka, bo to bardzo wam pomaga.
Dobra, daj mi kilof.
Zaraz ci dam. I to z góry dzięki, bardzo, bardzo mi to pomaga, prawda, Zajac?
Tak, tak.
Łapki w górę są świetne, masz.
Każda łapka górę to każdy słodki piesek lub kotek. Więc proszę dawajcie łapki. O, mam skrzynię z przedmiotami, pokrzam.
Tak. Co, gdzie?
Skrzynię z przedmiotami.
Odrzut 3 na 1, one punch.
Wiaderko.
Odrzut 3 na 1 hita, to się przyda. To bardzo fajnie w sumie.
No.
To jest drugi odcinek
Bardzo użyteczne to jest. Dobra, czekaj.
Ten odcinek leci...
Czekaj, przepalam.
To jest drugi odcinek, to jest ten, to jest daily. To już jest drugi odcinek daily. W sensie nie wiem, jak długo będzie daily, ale jutro będzie daily.
Dobra.
W sensie nie wiem, czy jutro będzie daily.
Czekaj.
Dobra, nieważne. Żelazo mam 3 piecyk, przepalam.
Daj.
Ja przepalam.
Daj mi jeszcze jedno. Daj mi jedno żelazo.
O, tutaj jest.
A nie, ale ja już mam. O to mi chodzi.
A jedno zwykłe żelazo, przepalone.
Dobra, pok. Nie. Nie. Potrzebuję koniec ochrony. Ojej.
Ojej. To bardzo śmiesznie w sumie.
Tak w ogóle, to w sobotę, tą co teraz będzie, będzie live stream
Czego?
z chyba najprawdopodobniej gier z widzami. Więc bardzo dobrze.
Pierwsze diaksy.
Też mam pierwsze diaksy.
Dobra, dobra, to są...
Nie rób diaksowego kilofa, to się totalnie nie opłaca.
Wiem.
Po co ci diaksowy kilof, skoro masz żelazny, który wszystko kopie, bo obsydian na razie nie jest nam potrzebny. Ktoś uciekł, świetnie.
Dobra.
Ja będę kopał również emeraldy, bo można śledzić graczy za emeraldy.
Dobra, to ja już biorę sobie miecza.
I złoto można zbierać, bo złote jabłka, oj, spadło. Masz te...
Dobra, czekaj, to ja już zbieram złoto.
Dobra, i wsadźmy do pieca któregoś z tych dwóch. Trzeba zrobić miejsce, gdzie będzie główna baza chyba. Mam dwa... Ej, tu jest diament.
Widzę.
Trzeba zrobić główną bazę tutaj. Dobra, możemy zrobić tego. Możemy śledzić gracza już. Mogę włączyć śledzenie gracza, jakbyśmy chcieli.
Diaksy, dużo złota mam.
To w sumie bardzo dobrze. O, tu jest kowadło, a to co świetnie, ale enchanting by się przydało zrobić.
Kurde, nie mamy obsydianu.
Ale to zaraz, zaraz, zaraz. Damy radę.
Dobra, mam już 5 golda, przypalam.
Dobra, ja mam ile ja mam golda? O, to są diaksy w ogóle, fajnie. Ja mam golda.
Tak w ogóle też szczerze mówiąc, to chyba musimy wykopać węgiel jako materiał od kolejnej diaksy.
Gdzie to przepalasz? Gdzie to przepalasz? A tam.
W piecu tam.
Dobra, mogę dorzucić swoje?
Spoko. To złoto dorzuć.
Dobra, węgiel też dorzucę.
Bo się tam...
Teraz trzeba jabłka jeszcze zabrać.
Mam już dwa jabłuszka.
To? A, ja też mam, właśnie mi dropło.
Tak.
Właśnie mi dropło.
Bog.
No, pog, pog. Glowstone, mam glowstone. Jabłka, nie, nie będę go jadł. Teraz będziemy robić złote.
Czekaj, to ja szukam...
Pomoc? Trzeba zrobić chyba enchanting.
Czekaj, bo teraz szukam ostatniego diaksa do siekiery.
Aha, bo siekiera jest OP. No w sumie tak, siekiera jest bardzo OP.
O wilku mowa już mam.
Wow. Ja sobie wykopię jedno drewno i sobie zrobię miecz i buciki. Bo taka ciekawostka, buciki dają tyle samo co czapka. Więc nie opłaca się, jak masz mało diaksu, robić czapki. Więc no. O, crafting to bardzo dobrze. W sensie, możesz sobie wziąć, jakby nie wiem, czy tam się kiedykolwiek przyda. Ja wezmę... A nie, jest za mało złota. Ojojoj. O, to dobra, szybko. Trzeba uzupełnić złotem! Au. Au.
Piękny dźwięk.
A, dobra, mam to złoto. Szybko, piecek! O, złoto.
Dobra, wykopię jeszcze nam na drugi piecyk.
Okej. W sensie nie musisz, bo tu jest drugi piecyk, to są dwa piecyki. Więc no, kowadło bym jedno wziął.
Okej, never mind.
Ja nie mam dźwięków włączonych, ja może włączę dźwięki.
Ojej, ojej. No to ja słyszę parę wybuchów TNT. Myślę, że to jest czas, w którym możemy zrobić Flint and Steela.
No w sumie możesz. Ale te dźwięki są piękne.
Nostalgia.
Tylko jak muzyka mi zacznie grać, to ja nie wiem. Ja chyba to wyłączę. A mam za głośno bloki niszczenie.
No nie, a mnie, że jeszcze żaden krzemień nie wypadł. Wcale nie niszczę wiadrem wody.
Co?
Nie, nie, nie podejrzewajcie mnie.
Ja wezmę to złoto twoje i zrobię.
Biorę żelazo.
Ja mogę śledzić graczy, jakbyś chciał. Mogę włączyć śledzenie graczy dwa razy, jakbyś chciał. Ale to chyba najpierw się trzeba trochę bardziej uzbroić. Ja przepalam jeszcze bardziej żelazo.
Mam już żelazne buty.
Węgiel. A ty masz złotą klatę, a to dobrze w sumie. Nie chcemy wbijać na niego Discorda. Nie wbijamy na Discord tego serwera. Zamiast tego wbicie na mojego Discorda, link macie w opisie.
Prawdy. Dlaczego mi nie powiedziałeś o tym, że masz Discorda? Ja jestem człowieku mistrzem ogarniania botów.
On jest ogarnięty już. Nie daj się złapać burzy? To jest burza?
O, TNT mam.
Ej, w ogóle za 3 minuty jest koniec gry pokazany.
Mam TNT, hełm i...
Tak wy.
Dobra, jak coś to mam już TNT. Masz krzemień?
Ja sobie wezmę...
Masz krzemień?
Nie mam. Ale możesz to zrobić tym. Nie ma redstone'a tutaj?
Nie no.
To ja spróbuję zdobyć krzemień.
Jak coś to mam dwa TNT. Miotana mikstura skoku. Kowadło, nie wiem dlaczego. Nie wiem po co.
Dobra, mam nadzieję, że wypadnie mi ten krzemień. O, jest, mam! Dostałeś, za tobą leży. Za 2 minuty koniec gry jest.
Wiem, wiem.
Ja bym potrzebował jeszcze sobie zrobić jakąś klatę z czegokolwiek albo coś. Chociaż spodnie.
Ej! Gdzie jest ta sztabka?
Ja wiem, co ja zrobię. Chyba znajdę gracza.
Chyba włączę śledzenie gracza, co ty na to?
Jestem aż tak... Nie, jeszcze nie. Czekaj, to ja tylko zrobię nam...
Ej, idź! Aha! Fajnie! Fajni ludzie tu grają na tym serwerze, lubię.
Mam już krzesiwo.
Dobrze. Ej, słyszę typy.
Budulec jest.
Chyba. Burza! Ej, to jest strefa. Mam czerwony ekran trochę.
Gdzie? Też?
Ja bym poszedł uciekać, chodź. Idziemy. No czemu mi... A nie, auto jump. Ej, ej, ej. No kop, kop, kop. A!
Nie!
Naprawdę?
Nie!
Naprawdę? Gdzie oni w ogóle byli? A, oni mieli całe diamentowe sety, dobra. To widzimy się w kolejnej gierce. Siedzi. O, już jesteśmy, wróciliśmy. Od razu nas wbiło do gry, to jest bardzo dziwne w zasadzie. Jesteś, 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 świetnie. Ja potrzebuję drewno, żeby zrobić sobie craft kill off.
Dobra.
Dobra, ja już mam wystarczającą ilość. Zobaczcie, ile jest ludzi na tej arenie. Halo. O, dużo w miarę.
15.
No, dziękuję.
Będzie zabawa.
No i to dobrze bardzo. O, teraz tak. Ja bym sobie pokopał kamień, zrobimy kilofik.
Mam.
Dobra, mamy. Teraz musimy się szybciej...
Macie telefon mi się rozładował.
Co jest? Co jest?
Bardzo personalny czas.
Bardzo. To się używa komendy...
I mi się ładuje. To jest piękne.
A, monet, żeby odblokować czat.
O, żelazo.
Fajnie. Czy to jakieś żelazo?
No nie wiem, ale ja muszę znaleźć jakiś piec.
Chodźmy może chodź do strefy.
Nie.
Czy ja słyszałem TNT? Jabłuszko, fajnie.
Tak, wiem, tutaj jest tej ludzi już używam TNT.
Tutaj ludzie są mądrzy.
Dobra. Mam tylko jeden cobblestone, ja muszę nam wykopać na piec.
Ale ja mam kobla. Ale piece się respią randomowo.
Daj kobla.
Daj!
To jest piękne, nie? Ej, a tak w ogóle to bym już... Gdzie jest jakiś piec? Potrzebuję pieca.
Tu masz piec.
Dobra.
Ja muszę znaleźć sobie jakieś cokolwiek.
Kurczę, nie mam niczego, nie mam materiału.
Ja nie mam mam żelazo jedno.
A mi chodzi o drewno.
Mam drewno. Tak szybko?
Czemu tak szybko jest koniec ochrony?
Nie, bo ja potrzebuję już na diaksy.
Ja potrzebuję jednego żelaza. Diaksy znalazłem.
Mam teraz strasznie dużo diaksów.
No ja też. Tylko teraz żelazo. Mam żelazo. Mam dużo żelaza.
A ja potrzebuję... Dobra.
Chcesz dwa żelaza, bo mam...
Nie. Nie potrzebuję.
Dobra, to ja będę zaraz kopał diaksy w sumie.
Ja też.
Czy to jakiś crafting? Mhm. Jest tu crafting. To dobra. Aha, dobra. Teraz tak. Ja już będę mieć żelazny kilof. Więc to bardzo dobrze. Lubię żelazne kilofy. Szybko, kilofik. Kilofik.
Nie mam drewna!
Kilof. Ja mam drewno. Ale patyki! Łopcie się! Minecraft. Zgliczowana gra.
Taka piękna i uzależniająca.
Tak. Kopiemy diamenty.
Nie, daj mi, zostaw mi diamenty. Złodzieju.
Skrzynka się zrespiła!
No, co w niej?
Jajko, kamienny klecz, ostrość 1. 5 butelek z expem.
Dobra, mamy tu 2 minuty.
Dobra. Ojej, aha, musiałem wywalić klatę. Klata. On się automatycznie zakłada, ty.
No wiem, to jest ten...
Fajnie. Ej, to ja sobie z enchant... A, ja mam ostrość 1, to zrobię diamentowy miecz z ostrością 1.
Kurde.
Chcesz żelazo?
Nie, nie potrzebuję.
Fajnie, że ja robię młotek ze Sky Factory, nie?
Dobra. Diamentowy miecz.
Fajnie, że ja robię młotek ze Sky Factory. Ostrość 1! Wow, ale dobry miecz!
To jest piękny pan.
Po prostu piękny.
Ciągle.
Dobra, żelazo się przyda. Ale...
Woda.
O, znalazłem skrzynkę z przedmiotami! Zostałem zalany.
Palony, 3, 1, 3.
Pomocy!
Tego ci cały
Czego ty skaczesz?
Wiem, ja tam po prostu się kopałem jak...
Ale kto coś... Odporność na ogień mam? Co to są za ludzie?
Zadamy.
Koniec meczu. Dobra.
Mam dużo żelaza, jak coś.
Ej, zrób sobie zbroję jakąś.
Dobra, ja teraz potrzebuję dużo żelaza, a jeszcze bardziej potrzebuję...
Łopatę. Ostrość 3, zaklęcie ogień 2, niezniszczalność 3.
Dobra, potrzebuję dużo, dużo, dużo.
Złota... Ja złota łopata. No, czego potrzebujesz dużo?
Potrzebuję bardzo dużo żelaza. Podjechali nas!
Żyj! A.
Okej, never mind.
To ja... Skąd oni przyszli w ogóle? A, bo oni mieli lawę w ogóle. To jest lawa. No dobra, to co? Ile... To ja nie wiem naprawdę, tak szczerze. Dobra, to będzie koniec tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Nie widzicie mnie, ale główkę widzicie.
Nara.
Do zobaczenia i cześć. Paj, paj.